Wiem, że mnóstwo osób jest w takiej sytuacji, że po prostu nie wie, co zrobić ze swoim życiem, nie wie, w jakim kierunku pokierować to swoje życie, po prostu brakuje takiego pomysłu na siebie, czym warto się zająć, co warto robić, no w jakim kierunku iść. To jest takie po prostu stanie na rozdrożu i nie wiemy, co dalej zrobić. Czy gdzieś tam zająć się pracą, pójść do pracy, czy pójść na studia, czy zająć się biznesem, czy <laughs> może zostać youtuberem. No po prostu znalezienie takiej drogi dla siebie, takiego czegoś, co by zaczęło nas motywować do działania, tak, żeby to taki widzieć sens po prostu w swoim życiu. Ja też lata temu byłem w podobnej sytuacji, także doskonale wiem, jak to jest niekomfortowe, jak nie wiemy, właśnie nie mamy takiego pomysłu na siebie, a więc to nagranie jest przede wszystkim dla osób, które właśnie nie wiedzą, w jakim kierunku pokierować swoje życie i właśnie które chcą jak najszybciej znaleźć taki pomysł na siebie. Postaram się w tym pomóc i dać Ci takich kilka wskazówek, dzięki którym możesz jak najszybciej wydostać się właśnie z tej dość nieprzyjemnej sytuacji tak naprawdę. A więc jak znaleźć pomysł na siebie, jak obrać odpowiednią drogę na swoje życie. Przede wszystkim najważniejsza rzecz, uważam, że to jest fundament wszystkiego, to jest poznanie odpowiedzi na pewne pytanie. To pytanie jest w zasadzie proste, ale trzeba troszeczkę się nad nim zastanowić. To pytanie brzmi, czego ty właściwie chcesz od swojego życia? Po prostu, co ty chcesz od swojego życia? Tylko wewnętrznie, ten prawdziwy ty. Nie to, co to nam system, te schematy, programy, co nam to wszystko, co nam powiedziano, co nam włożono do głów, tylko co chcesz prawdziwy ty. Jak chcesz się czuć na co dzień? Jak chcesz, by wyglądało twoje życie? Na przykład, czy chcesz mieć jak najwięcej wolności, czy chcesz żyć autentycznie, otaczać się fajnymi ludźmi, no, mieć zdrowie, tak, rozwijać się. Musisz sobie właśnie zadać takie pytanie, zastanowić się, czego ty chcesz od swojego życia. Tylko nie patrz na to, co nam powiedziano, że chcemy mieć, tak, że, że jakaś tam sława, kariera, czy nie wiadomo co jeszcze, tak, jakiś konsumpcyjny styl życia. Tak naprawdę, uwierz mi, tego w głębi siebie nie chcesz. To tylko jest taka nakładka, że oni wmówili, wmówili nam pewni ludzie, system, tak, że my tego potrzebujemy i że mamy za tym bezmyślnie gonić. Ale to już jest szerszy temat, w innych materiałach o tym więcej mówię. Czyli przede wszystkim, czego ty chcesz? Co ty chcesz od swojego życia? Jak ty chcesz się czuć? Rano wstawać i co? Po prostu jakie chcesz mieć samopoczucie? Czego też nie chcesz z drugiej strony, tak? Bo to jest taki obustronny medal, bym powiedział, tak? Czego chcemy, no to z drugiej strony, czyli czegoś nie chcemy, skoro tego chcemy. Ja na przykład kiedyś sobie powiedziałem jasno i wyraźnie, nie będę się zgadzał na takie sytuacje, że ktoś mi będzie mówił, jak mam żyć, co mam robić, tak? Że muszę być jakimś posłusznym pracownikiem i ciągle się kogoś słuchać. Szefa, tak? Powiedziałem sobie, że ja nie chcę tak żyć. Różne sytuacje tam się wydarzyły, już nie chcę do tego wracać, tak, ale wtedy sobie powiedziałem, nie będzie tak, że ktoś mi będzie mówił albo oceniał, czy ja dobrze pracuję, czy ja źle pracuję. Nie chciałem tego. Chciałem też wolności, chciałem niezależności, no tego typu rzeczy. No i o co później chodzi? Chodzi o to, żebyś dopasował drogę swojego życia do tego, czego ty faktycznie pragniesz, głęboko, w głębi siebie. Ja tak właśnie natrafiłem w końcu na coś takiego jak zarabianie przez internet, biznes przez internet, tak, marketing internetowy. No i wiedziałem od razu, że to jest coś, co ja chcę robić, bo to jest spójne z takimi moimi, bym powiedział, wartościami, z takim czymś, co ja się kieruję. Bo tu widzę, że jest możliwość wolności, niezależności, że można w domu sobie pracować, tak, że można dobierać sobie ludzi, z którymi, yy, jakichś tam klientów, z którymi chcę współpracować, czy, czyli gdzieś nie muszę przebywać w takich miejscach, w których przebywać nie chcę, albo z ludźmi, z, której, z którymi też przebywać nie chcę. Czyli trzeba dopasować drogę. Więc najpierw się zastanów, czego chcesz, czego nie chcesz, co cię denerwuje i tak dalej, a później trzeba dopasować odpowiednią drogę do, do tego. Często jest tak, że tą najlepszą drogą jest droga biznesu, droga przedsiębiorczości. Jak być może wiesz, ja na tym kanale chociażby bardzo mocno promuję taką prawdziwą przedsiębiorczość. No ale teraz też wiadomo, jeden biznes może być dobry dla jednej osoby, ale do, dla drugiej już niekoniecznie. Jesteśmy troszeczkę inni, troszeczkę różni. I to, co dla jednego dobre, to już dla drugiego nie musi być dobre. To jest kwestia taka bardziej indywidualna. Więc to, co bym później zrobił, jak już wiem, czego chcę od swojego życia, wiem też, czego nie chcę, to zastanowił się, co ja w ogóle chcę robić. Co mnie ciekawi, co mnie pociąga w pewnym sensie. To najlepiej wziąć sobie kartkę i wypisać te różne rzeczy. Jakie dziedziny, jakie branże, co cię po prostu ekscytuje, co cię pociąga. Tylko nie patrz na to, że ty dzisiaj jesteś słaby w tym, beznadziejny, w ogóle nic nie wiesz. To nic. Nauczysz się. Dlaczego się nauczysz? Bo będziesz miał tą ciekawość do tego. Będziesz widział w tym sens i będziesz chciał się uczyć. A więc wypisz sobie te branże, jakie cię interesują. Nie wiem, kulinaria, ogrodnictwo, tak? No to przykłady daję. Jakieś tam tworzenie stron, robienie grafik, no co ciebie ciekawi, tak? To już jest indywidualna kwestia. I tu często się kończy to, co gdzieś tam być może już słyszałeś, tak? Że rób to, co kochasz, podążaj za pasją, czy tego typu rzeczy. Ale to, co ci nie mówią niestety, to nie mówią tej drugiej strony medalu, czyli tej kolejnej części układanki. Dlatego ja ci w tym nagraniu powiem, bo ktoś to ci mu, musi powiedzieć po prostu, tak? Chodzi mi o to, że to nie wystarczy, że ty będziesz robił coś, co ciebie ciekawi, tylko chcesz na tym zarabiać pieniądze, chcesz się z tego godnie utrzymywać, to jeszcze jest druga strona medalu. Musi być na to zapotrzebowanie na rynku, czyli ludzie muszą chcieć ci za to zapłacić. Bo jak ty sobie z jednej strony wybierzesz takie rzeczy, nie wiem, zbieranie znaczków, czy zbieranie kamieni, tak? Może cię to pociągać, może cię to ciekawić, ale szczerze mówiąc, to ludzi to nie obchodzi, tak? Nikt ci za to nie zapłaci pieniędzy.
I to, co mówią jacyś tam coachowie, różni tacy, tak? Podążaj za pasją, rób to, co kochasz, nie przepracujesz ani jednego dnia, tak? Okej, to ładnie brzmi, ale to nie jest cała prawda. Cała prawda jest taka, że nie może tak być, że ty tylko patrzysz na siebie, bo jak chcesz na tym zarabiać pieniądze, to musi być zapotrzebowanie na rynku na to. A więc ludzie muszą chcieć ci za to zapłacić. To musi się zazębić. Jedna strona i druga musi się połączyć. Ty robisz faktycznie coś, co ciebie ciekawi, pociąga w pewnym sensie, no bo to trzeba w tym siedzieć, czytać, rozwijać się cały czas, no to to też musi ciebie jakby pociągać, ekscytować, ale druga część jest taka, że musi być na to zapotrzebowanie rynkowe i ludzie po prostu zapłacą. Będą się, będą skłonni za to zapłacić, tak? Także to właśnie tak wygląda. Jak badać rynek? To dzisiaj internet jest, można sobie bardzo dużo rzeczy zweryfikować, bardzo łatwy mamy dostęp do takich różnych ludzi, potencjalnych klientów czy osób, z którymi możemy sobie współpracować. Ja też więcej mówię o tym w innych nagraniach, też to dokładnie tłumaczę w klubie Prawdziwej Uczciwej Przedsiębiorczości, który też mam przyjemność prowadzić, ale to już są tematy na troszeczkę inne materiały. Także podsumowując, jak znaleźć pomysł na siebie, na swoje dalsze życie? Przede wszystkim, czego chcesz od swojego życia, jak chcesz się czuć, czego nie chcesz od swojego życia, ale to naprawdę poważnie musisz się zastanowić. Trzeba dobrać drogę do tego, bo może w pracy na etacie znajdziesz spełnienie, tak? Tak jak około pięć procent ludzi, którzy są w pełni usatysfakcjonowani swoją pracą. Ale ja uważam, że zdecydowaną, zdecydowanie lepszą drogą jest droga chociażby biznesu, dlatego też ją promuję i polecam, ale tutaj też nie myśl o sobie. Nie słuchaj tych ludzi, co ci każą robić to, co kochasz, bo oni nie mówią ci całej prawdy. Oni mówią to, bo to dobrze się sprzedaje. To fajnie się tego słucha, ale to musi faktycznie ci ciekawić, ale druga część jest taka, że ludzie muszą tego potrzebować. Biznes ma zaspokajać potrzeby rynku, ma rozwiązywać problemy ludzi. Za to ludzie płacą. I o tym musisz pamiętać. Także tyle, jeśli chodzi o moje wskazówki na ten temat.